Serdecznie i ciepło. Nie wiem, czy już tak jestem. Widać i słychać, mam nadzieję. Dzisiaj w Myślach Przytulnych, które pojawiają się po raz 1904 na żywo, codziennie, każdego dnia, o różnej porze. Wcześniej na Facebooku Przytulny Domek, a teraz na YouTubie Fundacja Przytulny Domek. Po zmianie polityki przez Facebook, także tutaj będą myśli przytulne. Mam nadzieję, że one w jakiś sposób zostawiają coś dobrego w Twoim sercu, może otulają ciepłym słowem, a może skłaniają do refleksji. Dzisiaj przygotowałam wiersz ze świeżutko wydanego takiego tomiku poezji Jolanty Plechy, Wiersze, taki jest tytuł. I tu jest jeden z wierszy. Mam nadzieję, że na ten lipcowy nadchodzący czas, bo dzisiaj jest środa, 2 lipca 2025 roku i nadchodzi kolejne półrocze, kolejny miesiąc, a taka otulająca opowieść o przytulnym domku. To jest tytuł wiersza Jolanta Plecha. Opowieść o przytulnym domku. Blisko na wzgórzach marzeń widać domek szczególny. Nie ma ścian ani dachu, a taki jest przytulny. Opiera się przeciwnościom losu, przeciwnościom i bardzo mocno się trzyma. Od wielu lat w nim mieszka liczna, przytulna rodzina. Ogrzewają go ich serca, wspierają wspólne dążenia. Tu każdy, kto pragnie, może spełnić marzenia. Może też zajrzeć, odpocząć, problemy wyrzucić z głowy i patrzeć, jak szary świat zmienia się w kolorowy. A do tego są jeszcze piękne ilustracje i właśnie ten tomik poezji będzie można zobaczyć i posłuchać wierszy na wieczorze muzyczno-poetyckim w listopadzie. To będzie pierwszy czwartek listopada 2025 roku, to jest 6 listopada, w Konsulacie Kultury o 18:00, wieczór muzyczno-poetycki, gdzie będzie można się wsłuchać w wiersze Jolanty Plechy, posłuchać muzyki i zatrzymać się w tej przytulnej przestrzeni. A ja dzisiaj serdecznie Ci pozdrawiam i życzę Tobie wielu cudownych i pięknych wrażeń, takich ze słońcem, z błękitem w tle, żeby otuliło to, co jest nieutulone. A ja jeszcze pokażę książkę, którą właśnie zaczęłam czytać z polecenia pana w bibliotece i taki właśnie niebieski ogród i domek przytulny bardzo mocno się łączy z Z wierszem. Może nie wiem, co jest. Zobaczymy, jaka jest historia w tej książce. Piękna. Może tak jak nasze życie niech będzie piękne. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję Ci za to, że jesteś. Myśli się kończą, bo są na żywo i codziennie na 3-4 minuty. Wiem, że na YouTubie trochę jest z opóźnieniem puszczane, emitowane. Może coś wymyślimy, żeby poczekać na wszystkich tych, którzy chcą posłuchać dobrego, ciepłego, życzliwego, przytulnego słowa. Pozdrawiam i kończę i życzę wszystkiego dobrego.